Tu się szczeble wywala.
Kurde, ale wyglebił.
Ty patrz, 3, 4, 5, 6, 7 staży chyba.
Policja
Normalnie wykolejone.
Dobra, chodź, idziemy. Nieźle przywalił.
Czekaj, Beniu.
Katastrofa.
Nie, znowu 5 minut do dzwonka jest Beniek. No, bo tym biegnie mi się nie chce.
No ja tam. Dziewczyny tu jeszcze idą.
Dziewczyny dopiero lecą.
15, 16.
Przyjechać. Szymek, chodź.
Skąd musiał być pierwszy? Chwila.
Jadę po te buty.
Nagramy po drugiej stronie jeszcze oczywiście. Tory są całkowicie rozwalone.
Tutaj wypadł. On tutaj jechał pod tym tam.
Pajacy na mnie nie czekali.
Tu wszystko porozwalone. Miłosz, zamknij się, nagrywam to.
Patrz, szynę wygięło.
No.
Co?
Zdjęcie. O.
Jaki lol.
Zamknij się, Kamil. O, tam jest przewrócone to tutaj, tak.
Ups, telefon mi wypadł.
Może im w końcu podać?
Ile tam będzie drobnych leżeć, nie?